Cześć! Witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na kanale BrickFan. W dzisiejszym odcinku troszkę informacji, troszkę fajnego materiału i troszkę bardzo fajnej <laughs> informacji, którą zostawię Wam na koniec. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, ale lecimy po kolei. A więc tak, wiem, że była trochę przerwa, ale czasami taka przerwa moim zdaniem jest potrzebna. Jakoś tak wyszło, że przez tą chwilę nie miałem okazji, żeby nagrać nic, ale już teraz się postaram wrócić do normalnego trybu nagrywania, taki jak był zawsze. Dlatego jeszcze dziś lub jutro, zobaczymy, postaram się Wam wstawić klockowe newsy. Dokładnie. Postaram się Wam wstawić klockowe newsy, bo jest kilka informacji, z którymi chciałbym się z Wami podzielić i chciałbym, żebyście się dowiedzieli fajnych naprawdę rzeczy, więc warto, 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 warto. Okej. A gierka Lego City Tajny Agent też wróci na mój kanał. W tym tygodniu pojawi się odcineczek z niej. Co prawda jest on stary, nagrałem go bardzo dawno temu, więc jeżeli coś tam powiem nieaktualnego, to się nie obraźcie. Ale jest to nagrany, ale nowe odcinki też będą już wychodzić normalnie. A recenzji, no powiem Wam, że obecnie nie mam co z recenzji nagrywać. Wiem, że zostałem nominowany do Hot Mod Challenge, wiem, wiem, wiem. I zrobię Hot Moda Challenge. Może nie w tym tygodniu, chociaż się postaram. A jak nie, to w następnym. Zobaczymy, zobaczymy. I tyle Wam powiem. Okej, ale przejdziemy sobie do paczki od Montbricka, paczki konkursowej. A więc tak, ale zanim, no to oczywiście Montbrick, 1000 subskrypcji. Brawo ty. Brawo ty, dobrze wiem, że Montbrick bardzo się nie mógł doczekać tej liczby. Bardzo chciał ją osiągnąć, dlatego cieszę się z tego powodu, że wreszcie mu się udało i gratulacje, oby tak dalej. A dzisiaj paczka od niego. <laughs> Mamy liścik. Możecie go sobie przeczytać, ja już go przeczytałem. Czekajcie, poprawiam ostro, bo chyba słabo widać. O. Możecie sobie go przeczytać, ja już wiem wszystko i bardzo dziękuję Montbrick za docenienie mojej pracy. Również Cię pozdrawiam, większych sukcesów na YouTubie, chociaż już to twoje 100 tysięcy subskrypcji. Oby! Montbrick, życzę ci z całego serca, żebyś miał 100 tysięcy subskrypcji w przyszłości. 1000 subskrypcji oczywiście. Dało bardzo tutaj fajnie mu do kanału i oby tak dalej. Okej. No to dwie naklejeczki. Zwykła jego naklejka kanału oraz z autografem. O, tak, z autografem.
Mamy także magazyn Lego City z taką fajnym łazikiem, fajną figurką. Super, zawsze to jakieś dodatkowe elementy, dodatkowa figureczka, figurek w kolekcji, w ogóle elementów nigdy nie za mało. Była też saszetka kart z Lego Jurassic World, tutaj kilka takich właśnie karcioszek wylosowałem, znaczy naklejek. No i najfajniejszy element, czyli oczywiście secik. Zaraz sobie wyciągnę, troszeczkę pudełko zdezelowane, ale no wiadomo, w podróży często tak bywa, że coś tam się popsuje. No niestety. Sokół Millennium Microfighters, fajnie. Lubię Microfightersy, mam kilka na półeczce, a Sokoła nawet jeszcze nie miałem, więc Modbrick trafiłeś ideolo. Ale no tak, krótka ocenka, ponieważ no, dzisiaj się nie skupiamy zbytnio na tym zestawie. Fajnie, fajnie zrobione, w szczególności podoba mi się z tyłu ten hipernapęd, te szczegóły po bokach, ale no nie można oczekiwać od tego za dużo, bo to Microfighters, nie podoba mi się tylko to. Nie, wiecie, że mam uprzedzenia co do stud shooterów, ale tutaj po prostu już ewidentnie psują wygląd zestawu. Jedna figureczka Chewbacca, fajnie, także się przyda taka figurka. Więc Modbrick, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za ten zestaw. Ogólnie za zestaw, ale za paczkę, która jest naprawdę świetna. I tak, i ostatnia informacja na sam koniec. Zostawiłem taką wisienkę na torcie, ponieważ chcę, żeby ten kanał był taki dość przystępny dla wszystkich, żeby było fajnie, na miło wszystkim, więc zorganizuję malutki konkurs. Dokładnie. W komentarzach pod tym filmem napiszcie, co byście chcieli zmienić w tym kanale. Propozycje, na przykład dostałem coś tak, jedna osoba mi powiedziała, że no wiesz co, no fajna ta seria twoja, nie klockowe rady i porady, fajna ta twoja seria klockowe newsy, ale mało kreatywna nazwa. Proszę bardzo, wymyślcie nazwę na klockowe newsy, wymyślcie nazwę na jakieś inne fajne rzeczy, wymyślcie, co byście chcieli zobaczyć na tym kanale, jakieś dodatkowe zmiany, najlepszą propozycję, najfajniejszą, najbardziej taką, która myślę, że dobrze by wprowadziła na nasz kanał, zostanie wprowadzona w miarę możliwości, a osoba zostanie odpowiednio nagrodzona, ponieważ już szykuję kilka fajnych nagród różnych, ale to dopiero dowiecie się wszystkiego na 100 subskrypcji, więc też będzie taka troszeczkę motywacja. Nie, nie to, że żule subskrybentów. Nie, nie, nie. Proszę tak nie mówić. Po prostu uważam, że 100 subskrypcji to taka fajna, krótka liczba, w której wprowadzimy nowy system nagradzania za jakieś konkursy, który wydaje mi się, że może Wam się spodobać.
Dlatego to będzie też taki trochę teścik, ten mały konkursik. Więc pamiętajcie, co byście chcieli zmienić na kanale, piszecie w komentarzach pod tym filmem i najlepsza propozycja, która może najfajniej coś tu zdziałać, zostanie wprowadzona, a autor w przyszłości zostanie nagrodzony. Nie bójcie się, nie zapomnę o was. Zapiszę sobie. No, to wszystko chyba w tym odcinku, co chciałem wam przedstawić. Tak, wszystko. A więc tak. Czekajcie na następne odcineczki, no nie? <laughs> Niedługo wejdzie te klockowe rady i porady. Jak już mówiłem, dziś albo jutro odcineczek będzie. Ja się z wami żegnam. Wielkie dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych materiałów. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!